Witajcie, kochani! Co prawda w Ultralidze trwa właśnie błogi off-season, ale League of Legends nigdy nie śpi. Przed nami wiosenna edycja EMEA Masters i armia Polaków, którym będziemy kibicować w drodze po długo wyczekiwane zwycięstwo. Czas na edycję specjalną Kia Ultra Newsów. Ale zaraz, zaraz. Czym właściwie jest EMEA Masters? W dużym skrócie, to arena zmagań najlepszych drużyn z lig regionalnych z Europy, Turcji i krajów arabskich. Co pół roku zespoły w zmaganiach pokroju Ultraligi rywalizują nie tylko o pulę nagród i mistrzowskie tytuły swoich regionów, ale właśnie o awanse na EMEA Masters. Choć wygrana w tym turnieju nie daje otwartej szansy na walkę o LEC, to dla organizacji spoza ścisłej elity jest szansą na zaprezentowanie się szerszej, międzynarodowej publice. A dla graczy przepustką do serc agentów i e-sportowych headhunterów. W tym sezonie EMEA Masters będzie niestety wyjątkowo krótkie, a to za sprawą zmian systemowych wprowadzonych przez Riot Games. Play-iny potrwają od 15 do 17 kwietnia, faza grupowa ruszy 19 kwietnia, a finał zaplanowano na 28 kwietnia. Istny speedrun, to prawda. Nie zmienia to faktu, że walczyć trzeba. W puli nagród ulokowano bowiem 75 tysięcy euro, z czego zwycięzcy zgarną 20 tysięcy. My będziemy trzymać kciuki przede wszystkim za reprezentantów Ultraligi. W akcji zobaczymy mistrzów ostatniego sezonu w postaci Zero Tenacity i srebrnych medalistów, czyli Orbit Anonymo. Obie organizacje miały już okazję brać udział w zawodach tej rangi, ale do tej pory bez większych sukcesów. Na pierwsze mecze z Z10 i Anonymo musimy jednak jeszcze chwilkę poczekać. Obie z ultraligowych ekip rozpoczną swój rajd po puchar od fazy głównej. W play-inach kibicować będziemy wysłannikom z Ligi Włoskiej, czyli Kolorowi i Odiemu Manemu reprezentującemu czeskie Entropiq, a także wicemistrzom Portugalii Yetiemu i Secretowi z GTZ Esports. Oprócz tego w fazie głównej zobaczymy Jack Trolla pod turecką banderą Papara Supermassive, Zamulka z Desire Esports i młodą gwiazdę Ligi Hiszpańskiej Syzyfka. Daje nam to okrągłą liczbę 13 Polaków, jakich zobaczymy podczas wiosennej edycji EMEA Masters. Co ciekawe, Chipsego i Roysona z Anonymo czeka już piąty występ na EMEA Masters. Erdote z kolei jest weteranem, którego czeka ósma przeprawa przez turniej tej rangi. Żaden z nich nie mógł cieszyć się jednak z sukcesów, które na swoich kontach mają Blurzor i Kofte. Reprezentanci Z10 wygrali kolejno latem 2022 i wiosną 2023 roku, co czyni z nich najbardziej utytułowanych graczy spośród ultraligowej reprezentacji. Czy to pomoże nawiązać polskim drużynom do największych osiągnięć z 2020 roku?
To właśnie latem 2020 roku AGO Rogue jako reprezentant Ultraligi pierwszy i niestety ostatni raz sięgnęło po to prestiżowe trofeum. Pół roku wcześniej Kick Neosurf napędzone słynną Pukimanią zdobyło dodatkowo srebrne medale, tak jak legendarny skład Illuminar Gaming w 2018 roku podczas pierwszej historycznej edycji rozgrywek. I na tym sukcesy ultraligowych formacji na europejskim podwórku się kończą. Wszyscy zgodzimy się chyba, że nadeszła już pora, by jeszcze raz głośno i wyraźnie krzyknąć Polska górą. Zróbmy to razem na kanałach Polsat Games w telewizji, na Twitchu i YouTubie. Start transmisji już w poniedziałek o 16:45.